Cześć. W tym momencie jest środek nocy akurat. Sobie wstałem nie to, żeby coś podjeść z lodówki, tylko tak jakoś coś mnie tknęło i wykorzystam przyduchę do tego, żeby odłowić ślimaki. Zobaczcie, stanął mi filtr. Tu jest jeden ślimaczek, a razem z tą roślinką powędruje. Stanął mi filtr. Cholera. O, jedną ręką trochę kiepsko, ale sporo zebrałem. No i trochę jest przyducha. <clears throat> I mam okazję, żeby odłowić <clears throat> ślimaki. No jeszcze ich tu sporo jest. O, zobaczcie. Fajnie się zbiera. Kurde. O! Ślimaki. Termometr sobie zabierzemy w inną stronę. <laughs> Ciężko mi się skupić, że nagrywam i macham tą kamerą, bo jednak tutaj polegam na swoim wzroku. O cholera, ale mi gromada wpadła. Żeby je połapać. No i trzeba je zbierać. Patrzcie, tam gromada, o, ale duży mi odpadł. No i tu widać jeszcze trochę jest. Spróbujemy tak szybkim ruchem zebrać. Są zebrane. Tam jeszcze dwa ślimaki z tyłu są. Takie duże. O kurde, jednego mam. A nie, i to mi spadł. Wiecie co? I tyle. Chyba nie ma co się napalać. Filtr stanął. Nie no, on pracuje. Miałem tu szybę przetrzeć. O, może od razu to zrobię. Cholera. No, pracuje, ale już niewydajnie. Tam jeszcze ślimaki. A, mam dwa takie ładne. Patrzcie. Ładne ślimaczki. O. A to dla kolegi. <clears throat> Będą ślimaki. On lubi takie ślimaki. No. Taka nocna akcja, cholera jasna. Aż się zasapałem. No. Teraz będę czyścić filtr. Życzę miłej nocy, a raczej dobrego piątku, bo to już będzie piątek jutro. I cześć.